Witam drogich widzów. Dzisiaj witamy w Radiostacji Gliwickiej. Mamy specjalnego gościa, który zajmuje się... Wiecie co? Zobaczcie sami. Paweł Kidoń. Bawi się tutaj piłeczką. Pierwszy Polak w Harlem Globetrotters. Dobrze powiedziałem?
Bardzo dobrze.
Co to takiego jest? Wytłumacz naszym widzom, bo pewno pasjonaci wiedzą, a może nie każdy wie, przynajmniej z naszych widzów.
Harlem Globetrotters jest to legendarna już drużyna, która istnieje dziewięćdziesiąt sześć lat. Jest to drużyna, która łączy elementy, elementy rozrywki i sportu, koszykówki. Czyli można tam zobaczyć efektywne triki, wsady, efektywne zwody przeciwnika. Wszystko co, co najlepsze w koszykówce, tylko że na jednym meczu, w jednej drużynie.
Okej. No to dobra, to powiedz, bo jesteś góralem.
Dokładnie tak.
To jak to się stało, że góral wylądował w Ameryce?
Bo nie od początku bawiłem się tak piłką, jak się bawię teraz. Zaczęło się to od typowej koszykówki, tylko tak jak powiedziałeś, jestem góralem, mieszkam niedaleko Zakopanego i mało osób tam gra w koszykówkę. Większość jeździ na nartach albo uprawia jakieś inne sporty. Całe życie musiałem grać w koszykówkę sam. Całe życie spędzałem, te młodsze lata spędzałem na boisku sam. I pewnego dnia właśnie zobaczyłem Harlem Globetrotters na YouTubie, że właśnie bawią się tak piłką i są takimi czarodziejami. Bardzo mi się to spodobało i pomyślałem sobie, że kiedyś zostanę taki jak oni. Tylko wiedziałem, że nie będzie to łatwe zadanie, bo nie ma tak naprawdę, wtedy nie było nikogo spoza U S A w Harlem Globetrotters, a szczególnie z Europy. Więc myślałem, że będzie to bardzo trudne, ale po latach oni przylecieli do Polski, rozegrać kilka meczy w największych miastach w Polsce.
W Katowicach chyba były występy między innymi, no.
W Katowicach właśnie ja byłem. I wtedy moja dziewczyna, moja była dziewczyna wtedy, zabrała mnie na mecz. Był to mecz taki niespodzianka, bo to była niespodzianka urodzinowa dla mnie. I wtedy pokazałem swoje umiejętności jednemu z zawodników przed meczem, bo miałem taki dodatkowy bilet meet and greet, czyli mogłem poznać się z zawodnikami i zrobić sobie z nimi zdjęcie. On mi zakręcił piłkę na palcu, a ja właśnie zacząłem robić triki z tą piłką. Filmik stał się wiralem, rozprzestrzenił się po całym internecie w, w kilka dni i wtedy Harlem Globetrotters postanowili dać mi szansę. Zaproponowali mi wtedy jeszcze nie kontrakt, najpierw mnie sprawdzili tak bardziej prywatnie, co potrafię. E, kupili mi samo, e, kupili mi bilet na samolot do Rumunii, bo wtedy tam byli. Zrobili mi prywatny casting, poczekałem trzy tygodnie i okazało się, że właśnie chcą, żebym zasilił ich szeregi.
Jedziemy na rynek dorobić sobie. Najpierw ja wejdę, rozgrzeję publiczność, a potem Paweł już tak ukoronuje, nie?
Wszystko.
<laughs> Może zarobimy jakąś dychę, nie?
No. Ej, e, damy te czapki, nie? Wszystko, wiesz, fajnie triki, ludzie zaczną rzucać, a tu straż miejska.
No.
Panowie, a zezwolenia są? <laughs> I zarobione pięćdziesiąt złotych, wydane pięćset. Ej, ale ona jest niedopompowana. Dobra, najpierw to rozpędź. Za chwilę będziemy wymiatać razem z Pawłem. Dobra, Paweł, nauczę cię paru sztuczek. Pokaż, jak rozkręcasz piłkę. Ja ci pokażę, jak się trzyma. To chyba nie tak.
Normalnie, normalnie.
No, no. O. Dobra. Dobra.
Brawo, Marcin.
Przełożenie. Jak to było? Z tego, co mówiłeś, to jesteś jedyną białoskórą osobą w drużynie.
Obecnie tak.
No dobra. To dlaczego?
Ale Harlem Globetrotters to jest drużyna, która powstała na początku złożona z samych czarnoskórych osób.
No bo Harlem zresztą sama nazwa wskazuje na to, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie tak.
Że
E, I właśnie ta drużyna miała za zadanie jakby pokazać, że y, czarna społeczność to też są tacy ludzie jak biali. Też potrafią robić fajne rzeczy, też...
odnosić sukcesy i, i iść tą drogą.
Tak, tak, że, że to nie jest tak, że tylko właśnie robią złe rzeczy, że potrafią robić też fajne rzeczy. I, i, i tak właśnie powstała ta drużyna, ona zaczęła podróżować. I tutaj ciekawostka, bo pierwszym e, czarnoskórym zawodnikiem w historii N B A był zawodnik z Harlem Globetrotters w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku.
Dobrze, no to teraz ja bym chciał, żebyś mnie nauczył jakiegoś efektownego triku. Z faktu, że jestem antytalentem koszykarskim, to musi być to super efektowny trik, ale super łatwy.
Dobra, mm, dam radę, dam radę.
<laughs> No to przenosimy się teraz. I teraz czekaj. <laughs> Paweł pokaże nam parę trików, mi pokaże parę trików, bo Kaziu tam się nie nadaje do takich sportowych wyczynów, a ja jak opanuję to, to mam nadzieję, że kariera będzie przede mną otwarta. Dobra, jedziemy. To co pierwsze?
Dobra, na początek coś bardzo łatwego, e, czyli możemy sobie przełożyć najpierw pod nogą, za plecami i teraz bum, kolankiem podanie.
Dobra, najpierw <laughs> za plecami i...
Pod nogą, za plecami i kolankiem. Tak jest.
<laughs> No.
Ej, ale wiesz, co mnie stremowało, bo powiedział, teraz mega łatwe, nie, wiesz, no i no dobra, jedziemy. No.
E, to teraz nie wiem, możemy za głową tutaj i pyk.
Za głową, tutaj i pyk.
Za plecami. Pyk. Dobra, to teraz możemy to jeszcze raz powtórzyć, bo tak chujowo podałem.
No już. No.
<laughs>
<laughs> Krytyka, dobra, jedziemy, no. Dobra.
Tak jest. Dobra, to widzę, że coś trzeba trudniejszego.
<laughs> Ej, ale to jest wyzwanie Prokopa, tak?
Dobra.
A co, co zrobił Prokop? Teraz patrz i ucz się, Prokopie.
A co zrobił Prokop? Z tego co pamiętam, jakby uczyłem Marcina Prokopa trików, e, to był chyba taki trik, że właśnie kładziemy piłkę na ziemię. Ja tak czasami też dzieci tego uczę. Ręce na krzyż w ten sposób.
No.
Mhm, łapiemy piłkę, podnosimy. No, no i tylko tak, <laughs> żeby ci zostało. Tak jak złapałeś.
Okej.
I do góry. I teraz chodzi o to, że ręka ta, co jest pod spodem, u ciebie prawa, musi przejść tak do góry.
No. Aha, czyli po prostu przełożyć.
Przełożyć, no.
Patrzcie i uczcie się. Dobra, a mam trzymać to?
Tak.
<laughs> Dobra.
Ciągle w tej pozycji. Ale widzisz jak... Prawie wyszło.
No, jeszcze raz pokaż.
Ta, co jest z dołu, musi w takiej samej pozycji, tylko tak jakby, patrz. To jest ta sama pozycja.
Aha, no to łatwe. Dobra, nie wyjdzie.
O, mamy to!
I Prokop, ucz się.
Tak jest.
<laughs> Nasza przygoda z magią koszykarską kończy się. Dziękujemy, Paweł, za wspaniały pokaz, za to, że nauczyłeś mnie paru trików, które będzie...
Cała przyjemność po mojej stronie. Trzymaj sztywno palec. Brawo!
O! Brawo! Widzicie, jak się szybko nauczył?